Jedź. Prawy 1. 200 prostój. Schamuj lewy 1 przez szczyt, przytnij może syf. Do prawy 1 opona. Do schamuj lewy 2 krótki opona.
Dalej?
30 lewy 1 długi może przytnij. 70. Schamuj prawy 2 3 opona. 70. Schamuj 70 prostój, schamuj lewy 2 krótki opona. 100 prostój. O kurwa. 100 prostój przez szczyt i za szczytem schamuj prawy 2 przytnij może.
Prawy ile?
Prawy 1, prawy 2. Schamuj lewy 1, 2 opony, zacisk i 100. Lewy 1 i pełne hamowanie prawy 2 opony.
Płynie chyba trochę.
80. Prawy 1, 2 opona. 70 prostój. Pełne hamowanie prawy 3 opona. 100. Prawy 1 przez szczyt może podbija z uwagą. 80 prostój, lewy 1 przez szczyt, do schamuj prawy 1 krótki może podbija. 80, pełne hamowanie prawy 3. Do lewy 3 przytnij może syf. Do prawy 3. I do lewy 1 zacisk. Do prawy 1 krótki, do lewy 1 opona i do prawy 1 i lewy 1 krótki. 10, pełne hamowanie, lewy 2, 3 opona. Do prawy 2, 3 opona, do prawy 1 przez szczyt opona. 100 prostój, pełne hamowanie lewy 4 opona. Do prawy 1 krótki, do lewy 1, 80 szczyt i za szczytem 10 pełne hamowanie prawy 2 opona, nie ciąć. Do lewy 1 długi i 80 prostój. Schamuj prawy 2, 3 zacisk, przytnij na mostek. Do lewy 1, do prawy 1 opona i 30 prawy 1 opona, do schamuj lewy 1 opona. 30 lewy 1 opony, do schamuj prawy 2, 3 krótki opona, do pełne hamowanie lewy 3 i do pełne hamowanie prawy 4 na mostek. Prawy 1 i na szczycie 20 pełne hamowanie prawy 3 szeroko.
Do lewy 1. Do schamuj prawy 1 krótki podbija. Do lewy 2 podbija. Do pełne hamowanie prawy 3 opona. 30 prostój, schamuj lewy 2, 3, syf, opona. 30, pełne hamowanie lewy 5, 20, prawy 3 na płyty, 70 prostój i przed szczytem pełne hamowanie prawy 3, 300 prostój, podbija i na końcu pełne hamowanie lewy 2 do prawy 4. Jeszcze za drzewami.
Za jakimi drzewami, Czarnuchu?
Tu.
Jebany!
Do prawy 4.
Za drzewami!
<laughs> Do lewy 1 przez szczyt. 40 prostój przez szczyt, schamuj prawy 3 nie ciąć, do lewy 2, do lewy 2 nie ciąć. Do prawy 3 może syf. I 10 szczyt i za szczytem lewy 1 krótki. Do prawy 2. Do schamuj lewy 2, 3 lotna.